Amerykański sąd apelacyjny orzekł, że prezydent Donald Trump może rozmieścić oddziały Gwardii Narodowej w Portland w stanie Oregon. Sąd przychylił się do wniosku Departamentu Sprawiedliwości o wstrzymanie nakazu sędziego, który zablokował rozmieszczenie wojsk podczas trwania sporu prawnego przeciwko działaniom Trumpa. Decyzja sądu apelacyjnego z San Francisco stosunkiem głosów 2-1 otwiera drogę do rozmieszczenia około 200 żołnierzy w celu ochrony budynków federalnych, mimo sprzeciwu władz miejskich i stanowych, które twierdzą, że interwencja w Portland nie jest potrzebna. Prokurator generalny Oregonu oznajmił, że zwróci się do szerszego składu sądu apelacyjnego o ponowne rozpatrzenie orzeczenia, podczas gdy gubernator stanu Tina Kotek zaznaczyła, że walka się jeszcze nie skończyła.
In our cities and states.
Portland jest jednym z kilku innych miast rządzonych głównie przez demokratów, do których Trump wysłał oddziały Gwardii Narodowej w ramach walki z tym, co określa jako przestępczość.